Tutaj natrafiłem na Amerykańców. Widzę, że jeden ktoś potrącił, ale jest drugi, trzeci. To jeszcze jest kolejny. Kolejny amerykański. Twardy taki. Ale tutaj mam takie dwa małe pypcie. Jeszcze tutaj taki jest maleńki.
Kolejny borowik wysmukły. Tu go sobie zostawię. Tutaj mamy malutkiego. Tak wyrasta. Tutaj mamy kolejnego malutkiego. Też pięknie sobie rośnie. Ale jeszcze tam dalej zauważyłem. No to wystarczy tylko kucnąć i rozejrzeć się i można znaleźć. Tu mamy takiego pypcia. Ale gdzieś tam dalej widzę kolejne, ale to sobie pójdziemy. Oj, tutaj jeszcze jeden jest. Nie wiem, czy będzie widać. O, jest taki maleńki punkcik. Teraz na środku ekranu.
I są kolejne Amerykańce. <clears throat> Tu. A może weźmę do sosika. Zawsze to małe. Nie taki mały. Położymy sobie na razie koło koszyka. Bo tutaj na te się najwcześniej natknąłem. To sobie schowamy znowu tu. Idziemy dalej szukać. Jeszcze widzę 3, a nawet 4. Bo tu są 2. 2. Gdzieś tutaj jeszcze, o tam są jeszcze 2. O. Tu jeden. Tutaj są 2. O, 3 nawet, ale nie wiem, czy będę brać te 2. A niech rosną sobie. Przez te Amerykańce to się nie mogę skupić na innych grzybach. I zamiast szukać podgrzybków, to ja szukam tych Amerykańców. Ale tutaj się powoli pojawiają te zdrowsze podgrzybki. Jeszcze tam dalej widziałem te Amerykańce kolejne. Sobie przejdziemy. Oj, choroba, ale ich tutaj jest. Kurczę. Tutaj 2 rosną. Tu jeden. Tu 2. Tu kolejny. Oj, tam dalej jeszcze widzę.
Oj, tam dalej jeszcze są. Jeszcze troszeczkę jest do przejścia. I kolejne. O, tego już nie będę brać. Zostawię koło koszyka, bo tutaj jeszcze chyba jakiegoś innego widziałem. Tylko nie jestem pewny. Wiadomo, że to trzeba kucnąć. Wtedy najwięcej widać. No ale gdzieś tu był. Na pewno to nie ten, którego szukam. O, tam dalej jeszcze jest na prawo. Zaraz sobie zobaczymy. Bo tutaj jeszcze też jest taki maleńki. O, jaki długi. No ale gdzieś nie mogę znaleźć. Patrzcie, tu jest jeden. Tu maleńki pypeć drugi. Tutaj maleńki pypeć trzeci. Tutaj jest dorosły owocnik. Tutaj kolejny mały pypeć widzę. Tutaj kolejny mały pypeć. Patrzcie, ile tego jest. Nie idzie tego przerobić.
Tutaj jeszcze gdzieś widziałem. Tu mamy kolejnego. Tutaj mamy rodzinkę. Ostrożnie idę, żeby tutaj nie potrącać ich. O, tutaj mamy w lesie za drogą kolejne dwie sztuki. Tutaj mamy jednego. I tutaj jeszcze mamy. No tyle to jeszcze nie widziałem. Tu. Tu. I tutaj. Tutaj to chyba nawet podgrzybek jest, proszę. Tu jest jeden. O, tu jeszcze są 4, 5. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu jest piąty. Las ten sam. Kolejne amerykańskie. Ale tutaj jeszcze na prawo jednego podgrzybka widzę. A nawet dwa są. O, trzy, bo tutaj są dwa obok siebie. Zaraz zobaczymy. Zazwyczaj właśnie ludzie nie zwracają uwagi na gałęzie, a w gałęziach właśnie często rosną te podgrzybki.
O, to będą te trzy podgrzybki. Zaraz je sobie zabierzemy. Położymy tutaj. Bo tu jeszcze po tej stronie mamy amerykańskie. Kolejne. O, i tam dalej widzę też Amerykańca. Zaraz sobie tu zerwiemy. O, jeszcze podgrzybka sobie zauważyłem tutaj po drodze. Ale to sobie na końcu zerwę. Proszę. A chyba jeszcze Amerykańca widziałem tutaj. Tak mi się wydaje. Blady, bo blady. Ale jest. Nie wiem, czy ktoś zauważył, jak ktoś zbiera te amerykańskie borowiki, to one zazwyczaj nie są w ogóle robaczywe. Zapomniałem, że jeszcze przy pieńkach są podgrzybki. Bardzo ładny taki przepiękny okaz. Patrzcie, co znalazłem. Dziś drugi prawdziwek. A tu niedaleko tego pieńka, mniej więcej na środku ekranu jest teraz, był sobie jeszcze o ten, koło takiej maleńkiej sosenki. No, ten to już wygląda pięknie.
Oprócz tego ostatniego prawdziwka, jakiego znalazłem tutaj, to jeszcze są tutaj dwa. Jednego mało co nie rozdeptałem. Proszę, jaki ładny. Co prawda jest robaczek, ale zaraz się go pozbędziemy. Ale jest jeszcze jeden. Patrzcie, jaki ładny. Ten to będzie już zjedzony, od razu widać. Ma miękką nóżkę. No jeszcze tutaj zerwałem jednego podgrzybka w tym miejscu. Tu jest drugi. Trzeciego schowałem, bo tam kapelusz był dobry. Jeszcze mam prawdziwkę. Ale o, mięciutki. To już go sobie zostawimy może. Tak oto prezentuje się mój koszyk. Nie wiem, ile tutaj jest tych grzybów. Na pewno ponad setka.